Witajcie na części siódmej i oto mam bardzo już dużo telefonów i na końcu jest aparat, którego już dawno dostałem. Drugi aparat do dwójka Marka i radio. I tu jest tyle telefonów, nawet zobaczyliście. Popatrzcie, dostałem tyle telefonów. Zaraz rozpocznę nagrywać. No i startujemy. To jest iPhone Touch 4 coś tam, nie pamiętam. I jak się nazywa ten iPhone? iPhone Touch coś dalej, tylko pamiętam. I on jest, nie wiem, czy on działa, nie mam do niego ładowarki, więc szkoda. A ten telefon dostałem od pani Ani mamy z Ukrainy, bo od jej dostałem. Zapytałem panią Anię, bo ona jechała do Czech, ale teraz jest w Polsce. Pani Ania teraz z Ukrainy pojechała do jej mamy do Czech, a później jak wróciła do Polski z Czech, bo ona tu mieszka w Polsce, ta pani Ania, no i mi dała te telefony od jej mamy, no. To jest Sony Xperia E4. Przypomniał mi się model, bo mi się chyba skądś przypomniał ten model E4 to jest. Sony Xperia E4. Strasznie porozwalona. Jest uszkodzona strasznie, jak ją chciałem podładować, tylko tu się tak czerwone świeciło, to znaczy, że ona się ładuje, ten telefon. No i były takie kreski, że nie chciało się i tylko to się pokazywało, nic więcej. A oto to jest mały telefon, czyli LG Swift Optimus Swift L3. On jest zalany, bo jak go ładowałem, to się coś się świeciło, no ale jest zalany. Jak mój Optimus M5 od babci. Też go niedawno ładowałem. No oczywiście kolejny telefon to jest Nokia Lumia 610. Tam, o, jeszcze na tej części jest ta o Tazmo, to cioci jeszcze. Nawet ona też działa. Jest tutaj na tej części. Ona nie działa, bo ona nie ma baterii. Czekajcie. Zaraz wam pokażę. Nie ma baterii. Jak widzicie. I ona ma rozwaloną strasznie szybkę. Ten telefon z Microsoftem. O, a to jest Nokia 6610, ta od wujka Marka. I ma takie tutaj coś, taką smycz. Nie wiem, może to jest do zdjęcia albo do czego innego. Ona ma tu kawałek rozwalonej szybki i ona nie działa.
Bardzo fajna Nokia. A oto mój dziadek tą Nokię używał, ale to jest od wujka Marka. Tylko mogę powiedzieć, że mój dziadek ją kiedyś używał. Tylko że jej on już nie ma. Ale za to on dostałem od wujka. O, właśnie tą Nokię E52. No i ona ma baterię. Czekajcie, tylko poczekajcie. Zaczekajcie chwilę. Czekaj. Ma oczywiście baterię, bo zauważyłem, tylko że czekaj. O. Udało się. Jak widzicie, ma baterię BP4L, taką. Pan Adam mi mówił, że dostanę drugą Nokię X2, bo tą Nokię dostałem właśnie od wujka Marka X2, tylko że to ma gumienie, gumkę recepturkę ona właśnie ma, jak widzieliście na moich filmach, dlatego, że ona się, ta klapka upadała, no i nie mogła się trzymać, nie chciała. Oto Samsung GT S7350. Sprawdzałem, działa, tylko nie do końca ją ładowałem i się rozładowała. Jak podłączyłem go do ładowania, to się coś podświetlało i chyba było logo ładowanie. Chyba tak. No ale nie do końca chciałem podłączyć, ale tylko chciałem sprawdzić, ale może ją podłączę do ładowania i będzie działał ten Samsung na recenzji. Dobra, a to jest ta Nokia 6030. Włożyłem baterię od tej drugiej Nokii i nawet zobaczcie, ona już działa. Wczoraj ją właśnie ładowałem. Wczoraj. Włożyłem też kartę SIM z Nokii 3410 tej z T-Mobile, tak. Jak widzicie. I mam menu ukraińskie, bo to jest ten telefon też dostałem od pani Ani mamy z Ukrainy. Czekaj, a to jest jakiś fly, który ma tutaj około połamaną klapkę. Nie udało mi się ściągnąć klapki. Tu ma troszeczkę tak uszkodzone, ale nie sprawdzałem, czy on działa. Ma wejście, wiem jakie. Ono ma... Tu ma coś nie tak w tym środku tam przy ładowaniu. A oto Samsung Galaxy Wave Young, ten biały. No i sprawdzałem, czy działa. No to się tutaj taka bateria wyświetliła. No ale jak odłączyłem, no to tak musiałem trzepać. Musiałem tak potrzepać albo baterię tego.
Też potrzepać musiałem, dlatego że może mieć uszkodzoną płytę główną, tylko logo mi się pokazało. No właśnie widziałem tą rzecz, bo miała uszkodzoną płytę główną. Jak widzieliście. A to jest teraz Nokia Asha 300, ale nie ta od babci, tylko ta nowa. Nie ta od babci i od pana Krzysia, tylko od pana Krzysia jest w innym kolorze. Ona się rozpada, jak widzicie. No, rozpada się strasznie już. Musiałbym ją naprawić, ale nie chce mi się teraz. Ale nie chce mi się ją naprawiać, ale koniecznie by było. No to by było bardzo dobrze, jakbym ją naprawił, ale nie chce mi się naprawiać. Kolejny to Sony Ericsson K30i. Ten nowy, nie ten z plusa, tylko ten drugi. I on, włożyłem z tego drugiego Sonego Ericssona, z tego z plusa, baterię do tego. No i ma język angielski, tylko że wyciągnąłem z niego baterię. No i tak jest. No i to jest Samsung GTS 5060, którego też dostałem od wujka Marka. I ona też działa. Moja ma SIMlock z T-Mobile'a i druga ma też z Playa. No to mam już drugiego S5610. Widzicie? No to tu jest dużo jeszcze telefonów, no to jest stara Nokia 5100 z 1998. I powiem, że te telefony miały baterię na klapce, jak widzicie. Jak zauważyliście. Tu ma wejście na kartę SIM. I ten telefon jest najlepszą. Ten telefon to Nokia 5100 5 5110. Przepraszam, pomyliłem się. 5110, o to jest ta różowa, czy tam czerwona Nokia, jak chcemy. No to, a tutaj jest ta tutaj biało-czarna Motorolka C2, coś tam nie pamiętam. Ale takie coś do paska dostałem do tego, które nie pokazuję. Nie wiem, czy ja chyba to pokazywałem. Nie wiem, czy ja to pokazywałem. Takie coś, że to się tak przyczepia do paska. Takie coś, że tu się wkładało ten telefon. Sprawdzałem to też na tej Nokii, no i też to weszło. Bo to jest dobre na wszystko. A to jest Samsung SGHC 100. Jeszcze rozładował i nie da się go włączyć. A jak ten telefon dostałem, to się jeszcze włączył, ale już się nie chce włączyć. Dlatego, że bateria już jest rozładowana.
Chciałem sprawdzić ładowarką, no ale taką dobrą, no i nie wiem, czy weszło. Zapomniałem tą sytuację. No i tak. A to jest ta MTA R300, ale tak naprawdę to jest HTC. No zobaczcie. No tak naprawdę ten telefon ma SIMlock z T-Mobile'a, a tak naprawdę to jest HTC, no dziwne. Ona jest rozsuwana, patrzcie. Też jest rozładowana. Też ją niedawno ładowałem. Sprawdziłem, no i działa. To bardzo dobrze. To jest ta Nokia od cioci Ewy, ale znajdzie jeszcze jakieś telefony, no to da mi. Chyba jakąś grę tu grałem na tej Nokii. Okej. Ta Nokia jest bardzo świetna. O. Czekajcie tylko, że jakąś grę dzisiaj niedawno grałem na tym telefonie. Ten telefon ma SIMLOX Plusa, bo mogę wam pokazać animację włączenia i wyłączenia. Zaraz zobaczycie, że będzie logo Plusa, bo jak włączę, no to ma SIMLOX Plusa, no właśnie. No bo właśnie ciocia jest w plusie przecież, bo ma telefon z plusa Samsunga, Galaxy S20 albo S22, nie wiem tego. A to jest Nokia Lumia 610 cioci. O, logo Plus się włączyło. No bo ma SIM ten telefon z plusa. Logo Nokii. Fajny ten telefon. Ma plecki niebieskie, ładne. O. No i ten telefon jest z 2012 roku, ta Nokia 610 i tamta też z 2012. No bo w tym roku właśnie wszedł na rynek. A to jest Sony Ericsson W300 i z 2006. Mam tego drugiego, ale już wraz z klapką. Jak ten Samsung, ten właśnie też ma uszkodzoną system. Ma jakiś już chyba uszkodzony system, jak właśnie sprawdzałem. Tylko takie, jak dałem go do ładowania, no to było takie białe coś się włączyło. Może mieć uszkodzoną płytę główną, albo coś tam nie tak jest, lub system wariuje, albo coś innego. To jest chyba siódmy flip phone, którego mam w kolekcji. No. No. Nokia, to jest Nokia 600 500. Nie sprawdzałem jej, czy działa. Ale ma baterię.
Ma 3,2 megapikseli aparat. Ma taką lampkę. Ma nawet taką lampkę właśnie też ma. Bardzo fajna Nokia, ale zobaczymy, czy będzie jeszcze, czy ją dam do ładowania, czy nie. A to jest Nokia 3510i. No to ona nie działa, bo sprawdzałem. Ma baterię. W tamtej było wszystko dobrze, tylko że chciałem to zmienić, tylko sprawdzić. Tamta też jest dobra bateria, tylko że tą też ja przez przypadek tą użyłem. Żeby sprawdzić, czy będzie działała. Bo jak użyłem z tamtą baterią, no to nic nie zadziałało. No, zobaczcie, ten telefon ma tu z boku podświetlenie, takie ładne coś. Na zdrowie. Przepraszam, ale mama kichnęła. Ale ta Nokia jest bardzo dobra i fajna. A tutaj mamy jeszcze Nokię drugą 6610, ale to jest ta zwykła 6610. Ma strasznie spuchniętą baterię, patrzcie. No tej, bo tyle telefonów mam na części siódmej. Nawet te dwa aparaty i no i radio nawet jest. Oto Siemens, ostatni telefon. To Siemens C65. Mam jeszcze aparaty T2 i radio. To jest Siemens C65. Ma tu takie coś. No ale już sprawdzałem, też nie działa. Właśnie on jest od pani Ani z tej z Ukrainy, od jej mamy. No bo tu ma takie literki o tu ukraińskie, ale tak nie widać tutaj, bo tak inaczej dałem. Lampę błyskową inaczej dałem, no ale dobra. No to przechodzimy już do aparatów, tych dwóch i radia. To jest Fujifilm Finepix Z35 Finepix Z. Patrzcie, można ją zasłonić, patrz. Zobaczcie. Można tu zasłonić. Takie tu ma przyciski. No, w tej części siódmej jest dużo telefonów i tak to jest. No, na części szóstej było więcej telefonów. No bo ja bardzo dużo telefonów na części szóstej było.
A to mamy kolejnego Fujifilm, tylko to jest Finepix 310, który ma 10 megapikseli ten aparat. I nawet też ma taką smycz do robienia zdjęć. No bo to jest fajny aparat. Swój film. I to jest bardzo dobry. A to jest radio od Thomson RT 234L. Popatrzcie. On nie działa, bo nie ma baterii. Takich dwóch paluszków. Czyli inaczej baterii się mówi. Jak kto woli, to tak się mówi. Nie ma baterii. I on jest bardzo dobry. To radio jest bardzo dobre, ale nie ma baterii. No to wam bardzo dziękuję za oglądanie. Tu jest tyle telefonów, które nagrałem. Ten film był bardzo długo wyczekiwany. No i pokazałem nowe telefony, które na części siódmej są. No tak mogę powiedzieć, że w tamtym roku niektóre dostałem, a niektóre w tym. No ale dziękuję wam bardzo za oglądanie. Papa, na razionko. Jak będzie jakiś nowy film albo nowa część, no to będzie. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, więc do widzenia.